Witamy serdecznie w naszym lesie LuckyLuna Forest i zapraszamy na nasze leśne story.
W tym roku u nas, u znajomych obrodziła jabłonka. No i są tacy życzliwi, że właśnie dają jabłka dla karmienia naszych dirów. I dzisiaj przywieźliśmy parę buszli właśnie takich pięknych jabłek, naturalnych, bez żadnej chemii. Jak jeszcze dosypiemy naszym pupilom leśnym taką mieszankę specjalnie właśnie dla nich.
A ja przyszłam z takim urządzeniem i z takim urządzeniem. Zapewne wiecie, do czego to służy. W tym roku mamy bardzo dużo niedźwiedzi i każde takie wyjście w głąb lasu e, przypomina mi o tym, że trzeba jednak dbać o swoje bezpieczeństwo. Bardzo lubię takie jabłka bez chemii, dzikie. Pamiętam za dziecka, jak u babci na drodze dojazdowej można było nazbierać takich pysznych jabłuszek.
I zrobiło się naprawdę jesiennie. Czas złożyć gazebo i schować go do kontenera na zimę. Mam nadzieję, że w następnym roku jeszcze nam się przyda. Do roboty, do roboty. Jesień się zbliża. Porządkować trzeba.
Zima! Na zimę trzeba się porządkować.
Na jesień też. No tak, kilka rzeczy z kabiny też trzeba uporządkować. Moją sztalugę, e, hamak, z którego teraz nie będziemy korzystać, no i gazebo i kilka jeszcze innych rzeczy. Jak dobrze, że mamy ten kontener. To super sprawa.
Sezam zamknięty.
Porządki, porządki, porządki. A ja jeszcze zaglądnę, co słychać w moim ogrodzie. Pewno też będę musiała trochę tam zrobić porządków na jesień.
To ogórek czy cukinia?
Górek olbrzym.
Tak lubię, jak mogę zebrać coś z mojego leśnego ogrodu i zrobić z tego jakieś smaczne jedzonko. A teraz chwilę czas na odpoczynek, relaks, bo jutro czeka nas sporo roboty. W jesienne poranki już coraz chłodniej, nawet w kabinie. Dzisiaj było tylko sześć stopni, więc rozpalimy, żeby zrobiło się troszeczkę cieplej, a my pójdziemy na zewnątrz. I tak jak wspominałam, tyle pracy w ogrodzie na jesień mnie czeka.
A my znowu pojechaliśmy po jabłka dla zwierząt. Tym razem kupiliśmy sporo worków. No a w workach niespodzianka. Hmm. Połowę jabłek zgniłych. Mamy teraz nauczkę. Już więcej od tego pana na pewno nie kupimy. Zapowiada się super pogodny dzień. Wybieram się na grzyby. W tym roku mamy w lesie niesamowicie dużą ilość maślaków, więc będzie dzisiaj sos maślakowo-śmietanowy z cebulką. Mm. Uwielbiam. To są smaki Polski. Dzisiaj mamy dobry zbiór, a będzie jeszcze więcej, jak pójdę w drugą stronę. To tylko na naszej górce przed, przed samym, przed samą kabiną.
Pobranie udane. Jeszcze żadnego roku nie zebrałam aż tyle maślaków, co w tym roku. Super. Bardzo się cieszę, uwielbiam i uwielbiałam zawsze. W Polsce mieszkaliśmy tak blisko lasu i to było cudowne. Jak za dzieciaka razem z mamą, z sąsiadami wszyscy wybieraliśmy się na grzyby i przynosiliśmy kosze grzybów. Wspaniałe to było. Bardzo to lubię. Pozdrawiam wszystkich grzybiarzy. Odkryliśmy niedaleko nas farmę pieczarkową, gdzie można wziąć e, już zużytą ziemię po produkcji pieczarek do swoich ogrodów, więc nie omieszkaliśmy to zrobić i przywieźliśmy sobie trochę takiej ziemi, żeby na wiosnę móc przekopać. I mam nadzieję, że będziemy mieć jeszcze lepsze zbiory niż dotychczas. Za ciężkie. Chyba za ciężkie jeszcze. No i czas zrobić mój ulubiony grzybowy, <laughs> maślakowy sos z cebulką, ze śmietanką i z zieloną natką pietruszki. Jestem ciekawa, czy wy też macie taki przepis na maślaki w śmietanie?
Bo przyszedł niedźwiedź. Chcemy podejść trochę bliżej. My właśnie na niedźwiedzia, którego prawdopodobnie już matka odgoniła.
Matka odgoniła. Znowu jest.
O, jest znowu. Na szczęście jesteśmy w takiej dosyć bezpiecznej odległości.
Nie, może być widać przez ten nagrać, nagra, nagrać.
Zaraz spróbuję, spróbuję nagrać.
No teraz.
Ko- Nie, chwycił jabłko.
Chwycił jabłko i uciekł.
I uciekł.
Ale prawdopodobnie znowu wróci. Jak tylko to jabłko zje gdzieś tam z boku, to znowu wróci do jabłek.
No nic, będziemy, będziemy patrzeć. Taki mały. No, taki bejbuś. A musi.
Chyba że gdzieś matka leży.
Może matka leży. To lepiej nie podchodzić tam.
Na pewno nie. Dzisiaj zaczynamy się przygotowywać do zimy, czyli sprzątamy drzewo, tniemy, rąbiemy, wykopujemy, układamy, wykopujemy kwiaty, no bo zima już za pasem i coraz zimniej już w nocy.
Układamy. Więc mamy sporo roboty, jak to na jesień. Zresztą tutaj w lesie ciągle jest dużo roboty.
Z zimna by człowiek nie umarł. Tyle tego opału.
No i trochę ogrodu uporządkowane. Rabat kwiatowych. Artur już zwiózł drzewo. Jeszcze trzeba je porąbać i poukładać. A teraz <laughs> będziemy trochę
Teraz będziemy grabić las.
grabić, nie? <laughs> Znowu. <laughs>
Gosia tak tu grabi las, że tak jest gładko, że wiewiórki w poślizg wpadają.
Artur zmartwiony.
Moje spodnie, buty tak je załatwiły myszy.
Co się stało? <laughs> Zeżarły myszy. Wyciągamy już teraz spodnie buty, bo na, musimy myśleć o wiośnie, bo na wiosnę e, ruszamy na, na pstrągi, na rzekę, łapać na muchówkę.
Pstrąga.
I niestety trzeba będzie, kochanie, no wiadomo co dostaniesz pod choinkę.
Aha.
<laughs> Szkoda.
Teraz idę rozłączać pompę, którą mamy podłączoną wodę z rzeki. Używaliśmy tą wodę przez lato.
Spuszczona, studzienka zabezpieczona na zimę. I jeszcze, jak co roku, wymieniam olej w agregacie przed zimą.